Za kilkanaście miesięcy Śródmiejski 23 kwartał zmieni swoje oblicze. Prace rewitalizacyjne przeprowadzi Szczecińskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego oraz kilka wspólnot mieszkaniowych w ramach programu Rewitalizacja Razem. W ramach rewitalizacji nie tylko zostaną odnowione budynki znajdujące się w 23 kwartale. Jedna z oficyn zniknie, by dać większą przestrzeń mieszkańcom.
Jedna z oficyn przy ulicy Bohaterów Getta 22 będzie wyburzona, ponieważ jej stan techniczny jest mocno niezadowalający, a ponadto wpłynie to na poprawę zagospodarowania wnętrza podwórzowego.
Renowacja budynków mieszkalnych, w tym oficyn we wnętrzu kwartału, odnowienie elewacji frontowych kamienic, utworzenie świetlicy środowiskowej. Takie m.in. prace przewidziano w 23 kwartale.
Powstanie jeden dodatkowy budynek, zupełnie nowy jakby od początku. My go w spółce nazywamy roboczo, to jest budynek Spinki. To jest właśnie budynek, w którym mają znaleźć się mieszkania dla osób starszych, zupełnie nowo wybudowane, z windą, z przestrzeniami na piętrach do wspólnego pobytu tych starszych ludzi. Mamy nadzieję, że potworzą się takie małe, lokalne, sąsiedzkie wspólnoty.
To nie jedyna inwestycja mieszkaniowa, jaka będzie prowadzona w naszym mieście.
Spółka 12 czerwca podpisała umowę o dofinansowanie dwóch swoich projektów ubiegających się o środki unijne i bierze również udział w realizacji projektu z dofinansowaniem ze środków RPO dla województwa zachodniopomorskiego w projekcie wspólnoty mieszkaniowej przy ulicy Śląskiej 51.
Inwestycje, które są i będą prowadzone w mieście, wspierane są przez szczeciński magistrat.
My cały czas współpracujemy i ta współpraca wychodzi nam bardzo dobrze z gminą Miasto Szczecin. Miasto wnosi do spółki na kapitał wkłady finansowe, co pozwala nam na współfinansowanie tych inwestycji.
Prace kosztować będą w sumie przeszło 23 miliony złotych i częściowo będą dofinansowane środkami Unii Europejskiej, przekazanymi w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego.